Zawsze mówił, że mój pies go nie lubi, ale to był najłagodniejszy zwierzak na świecie. Za każdym razem, gdy tylko mnie przytulał, mój pies stawał między nami, dosłownie. Wciskał się, warczał, próbował mnie odciągnąć. Myślałam, że to zazdrość, albo że po prostu coś mu nie pasuje. Przecież psy nie wiedzą lepiej, prawda? Trzy tygodnie później. Kłótnia. On zrobił coś, czego nigdy się nie spodziewałam. Uniósł rękę, a zanim zdążył ją opuścić, mój pies już go ugryzł. W obronie mnie. Wiecie, co jest najgorsze? Że pies ostrzegał mnie cały czas. Tylko ja nie chciałam słuchać. Słuchajcie swoich zwierząt. Czasem czują więcej, niż my widzimy. Jeśli też uważasz, że zwierzęta potrafią widzieć prawdziwe intencje ludzi, zostaw serduszko i obserwuj. One nas kochają. Czasem bardziej niż ludzie.